In my mind, in my head, this is where.
Siemanko, z tej strony Zwariowana Małpka. W dzisiejszym odcinku sobie pogramy Free Fire'a. Już odpalajmy sobie gierkę. Ostatnio w komentarzu poprosił mnie widz o to, żeby nagrać jakąś inną gierkę. To nagrywam. Ogólnie też piszcie w komentarzach, jakie gierki chcecie zobaczyć na moim kanale. Ogólnie to zmieniłem nagrywarkę. To nagrywarkę? Nagrywarkę? Nie wiem, chyba tak się mówi. I piszcie, czy lepsza, czy gorsza, bo tutaj ja mówił, że tutaj jakaś lepsza ta jakość będzie. Ogólnie tak czytałem na internecie. Ładuj się szybciej. O, dobra. Już minuta i wstęp. Powiem w opisie nagrywarkę, edytatorkę, no tak, edytatorkę, nie wiem, aplikację do edytacji filmów i do intra. Co robię? O, nie ma już tego jajka. O, tutaj jest. O, znowu. O, 50 teraz dostaliśmy. Bo ogólnie wcześniej grałem, to dostałem jednego gema. Ogólnie ostatnio sprawdzałem swoje statystyki. No i po prostu oczom nie wierzyłem. No nie tyle, co naprawdę mnie zaskoczyło. 340 wyświetleń. Ponad 29 subskrypcji, bo było 30, ale teraz jest już znowu 29 i w minutach oglądanie 105 minut, ale teraz pewnie jest dłuższe. Bo patrzałem bodajże w środę było 85 minut. Ło, ale nas zacofało, kurde. Myślałem, żeby polecieć na Clock Towera. Nie wiem, nie dolecę, ale próbuję. O, właśnie, no. Było, no masa wyświetleń, bo to jest dużo. Dużo subskrypcji nawet. No nie nawet, tylko no dużo. No bardzo dużo.
Jeżeli chcesz mi pomóc, to zostaw teraz lajka i suba. O, famas. Kurde. O. Ogólnie też niedługo pojawi się film z Brawl Starsa. I nie wiem właśnie, czy robić kanał specjalny, gdzie tam będę wrzucał tylko Brawl Starsa, czy właśnie nie robić. O, moja ulubiona broń. Cyk sobie. O. O, jak fajnie. Właśnie wracając do rzeczy, to właśnie nie wiem, czy robić ten kanał, czy nie robić. Ale nie wiem, może zrobię. Ogólnie teraz mało rzucam na kanał, no bo nie mam czasu może. No bo nie mam czasu. No. Szkoła. Niby teraz wolna, ale tyle sprawdzianów się zapowiedziało, że ohohoho. Ogólnie też poza YouTube'em. Właśnie te treningi dużo zajmują czasu. O, plecak. Ale staram się regularnie wrzucać filmiki. O. Właśnie też nie wiem, czy to właśnie powiedziałem, ale niedługo też będą filmy, jak zrobić intro i jak zrobić miniaturę na swój kanał. Kurde, nie ma typów. Zaraz trzeba polecieć gdzieś. Kurde, źle zrobiłem. Kurde, nie wiem, czy będzie widać na filmie, jak mi ladży. O. O. Weźmiemy tutaj cyk. O, patelnia. Ogólnie to niedługo będę kupywał mikrofon, to będzie mnie lepiej słyszeć. O.
Lecimy sobie teraz na typków. Ło, już dostaję. No, zwierzę pewnie. Dobra. Dobra, typów nie ma w okolicy gdzieś. Jakie broń miał? Słabe. O, znowu jajko. Nie ma. Ogólnie może będę kupywał komputer. Wiem, mówiłem, że nie będę kupywał, że komputer to nie tyle co gówno, tylko po prostu to jest strata czasu i pieniędzy. O, zobaczę, to może się da to otworzyć, nie. Ale jak już nagrywam na YouTubie, to ten komputer na pewno będzie potrzebny. I może wrzucę jeszcze, jak uczę grać się z Fortnite'a. Nie wiem, czy to będzie z kolegi Xboxa, czy to właśnie z tego mojego komputera, ale dam wam znać. Ogólnie myślę, że to będzie... Ło. Ale zlaczyło mi. Lecimy sobie na typów. Kurde. Zapomniałem, że tutaj nie ma przyjazdu. Dobra. Ogólnie wyznaczę wam dzisiaj próg łapkowy 10 łapek. Dobra.
Dobra, idziemy sobie typa przejechać. Aha, to żeśmy przyjechali. Typek coś chyba nie ogarnia. No ale nas może zabić. I pewnie zabije. Kurde, no zabije nas. No. Wiedziałem. Mogłem wlecieć wtedy jemu. Jak się leczył. O, golda jedynkę mamy. Uuu, fajne rzeczy. Jeszcze zobaczymy sobie sklep. Tam pootwieramy parę skrzynek. O, od razu level nam się wbił. O. I co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Wracajcie do poprzednich. Lajkujcie, subujcie. Piszcie w komentarzach, jakie nagrywać. Siema.